Cześć wszystkim, moi drodzy, tutaj Maciek z kanału Friday Play on Big Screen i kontynuujemy przewóz kłód, moi drodzy. Natomiast z racji tego, że w ostatnim odcinku no trochę się namordowałem, wam powiem, z tym przewiezieniem tych kłód przez tą rzekę tutaj, to doszedłem do wniosku, czekajcie, może je troszeczkę tak bliżej podciągniemy, może się uda. O. To stwierdziłem, że wykorzystamy te kłody. Zapakuj ładunek, da radę? Da radę, super. Przy okazji odpalimy go, uruchom silnik i spróbuję też wyciągnąć tą przyczepę stąd. No miejmy nadzieję, że tam się nam nie poprzewraca, ale wiecie, jak będzie pusta, to może nie będzie aż takiej tragedii, ponieważ tam po drodze jest sklep z przyczepami i byśmy ją sprzedali po prostu, no wiadomo. Dobra. Wyciągamy ją z tej wody, moi drodzy. Zobaczmy, jak ona tam będzie szła. Dobra, pojedziemy może trochę do góry. Miejmy nadzieję, że ona się nam nie wywali. Zobaczymy. Dajmy jej tutaj napędy. Może... O, i lecimy. No dawaj, dawaj. Aż się ciężki jest. Ach, cholera, przewróciłem. O, jedzie. Dobra. No, dawaj. Znowu? No ma problem pod tą górkę, muszę przyznać. Nie wiem, czy nie odłączymy zaraz jej znowu. Wam powiem. Jest to samo, co wtedy. Nie ma siły w ogóle tutaj podjechać pod tą górkę. No niestety. Nie da rady, kurde. Dobra. Zwolnimy ją. Złapiemy się gdzieś. No, łap się. O właśnie. O właśnie tak. No i dobra. Dobra, wyciągamy ją. No, teraz elegancko.
Czekajcie, moi drodzy, krótka przerwa, bo znowu się ustawiło, kurde, 100%. Nie będę się szarpał ze sterem. Dobra, lecimy. No, teraz zaraz inaczej. Dajcie spokój. Jak jest 100%, to ja nie wiem, to się samo... Powiem szczerze, tutaj też nie będę się powtarzał odnośnie, wiecie, tych kontrolerów tutaj. No to jest, Jezu, pierdliwe tutaj niestety. Ale tak jak mówię, wiecie, jak się wykorzystuje jakieś mody też do tego, żeby obsługiwać skrzynię biegów, no to niestety to się mści i później to wygląda tak, a nie inaczej. Mam ustawione, wchodzę, a tutaj z powrotem później force feedback mi się robi na stówę i chce mi ręce pourywać. Wiecie, o co chodzi? Dobra. No, dawaj. Jedziesz. Mówię, to wozidło tutaj to jest coś pięknego. Tutaj na taką drogę, na takie nierówności, to tylko takie wozidełko. Nawet nie wiem, czy ta przyczepa. No ale wiecie, teraz na pusto, to myślę, że nie powinno być aż takiej tragedii. Tylko zobaczymy, czy tam podjedziemy, wiecie, pod tą... Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. O tak. Pod tą górę. Nie wiem, czy damy radę podjechać bez wyciągarki. No nic, w razie czego to się odepnie tą przyczepę i tyle. Ale teraz na pusto. Chciałbym ją zabrać stąd, bo ona już tutaj nie będzie potrzebna. Tam się ją sprzeda w tym sklepie z przyczepami. O i wiecie, tak pomyślałem, że skoro już taki hektar żeśmy przetargali przez tą rzekę te kłody średnie, no to głupio by było teraz znowu tam ładować, wiecie, w tym punkcie tartacznym i znowu przez tą całą mapę praktycznie tu Smith Willy wieść kolejne kłody, jak te są tu naprawdę blisko Drummond, no tylko tyle, że je tutaj podciągnąć do góry i cała filozofia. I tak sobie pomyślałem, że trzeba to doprowadzić do końca. <laughs> Tyle, żeśmy włożyli w to energii, prądu, dajcie spokój. To nie będziemy tego zostawiać takiego rozgrzebanego, niedokończonego. No co, zostawimy w rzece tutaj te... No, dawaj. Te kłody. Jak w sumie ładnie szło, tylko na sam koniec, tak jak mówię, no niestety przewróciła się ta przyczepa. A teraz jak ona tam jedzie na pusto? No na pusto to jakoś jedzie, bo wiecie, środek ciężkości ma bardzo nisko. Tutaj będzie nieciekawie. Nie wiem, czy my tutaj damy radę podjechać bez wyciągarki. Wątpliwa sprawa. A boję się, że jak odepnę tą przyczepę, no właśnie, to ona najprawdopodobniej mi kurde zjedzie.
Chociaż różnie to bywa, bo czasami jest w tej grze tak, że ona automatycznie, wiecie, tak jakby w bezruchu się zatrzyma ta przyczepa, ale czy aby tak będzie tym razem, to nie jestem pewien. No dawaj. Moi drodzy, krótkie cięcie zrobiłem, żeby było widniej. Żebyście więcej widzieli też. Ale uparty. No jest silny, ale wiecie, no nie dziwię się, ponieważ jest tutaj bardzo stromo. No jednak wiadomo, gdzieś tam się złapał. Ty mendo. Dobra. No niestety i tak musimy zjechać. No kurde. Niestety jest tutaj problem z tą cholerną przyczepą. Wiecie, byłoby o wiele prościej, gdyby nie ta przyczepa. Ale uparte. Niestety to wzgórze jest tutaj, wam powiem. Dobra. No. Dobra. Powiem wam tak. W dupie z tą przyczepą. Bo tylko się przez tą przyczepę to się wyportkowałem z paliwa. Niestety. No nic, no co. Będzie trzeba podjechać znowu tym Paystarem i się dotankować, bo tutaj do tej przyczepy nam niestety braknie paliwa. O, gdzie to na minutę paliwa mamy. Niestety, zacząłem się bawić z tą przyczepą i tak guzik z tego wyszło. No dawaj. No ciężko jest, to jest piekielnie trudna droga tutaj, wam powiem. Nawet dla takiego sprzętu. Dawaj. I tak fajnie jedzie, bo to jest koszmarna droga. No mówię, to tylko wozidło tutaj może naprawdę sobie poradzić z tym drzewem. Następnym tym zestawem to tak jak mówię, to już lecimy asfaltem. Już niestety przerywa. Dobra. No i dobra, i co? I paliwko trzeba będzie dostarczyć. Najgorsze będzie to, że trzeba będzie tam podjechać do góry. Nie widzę tego. Znowu tym Paystarem, bo wam powiem, on jest wysoki. Tam znowu pamiętacie, co było ostatnio na tym odcinku ostatnim. No jeżeli nie oglądaliście, to zapraszam gorąco, moi drodzy, jak ja tutaj się to praktycznie szybką wyciągarką ratowałem, bo on non-stop leżał.
Z boku na bok, z boku na bok, także no nie widzę tego znowu. Niestety. Weź od razu tam skręcaj. O, może jakoś tak bokiem go ustawić, kurde. No, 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 no. I tutaj jakoś bliżej tak coś. Coś tego, tamtego, nie wiadomo. Skurczybyk znowu wpadł w tą kolejnę nieszczęsną. O, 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 o. Znowu się zaczyna. Znowu się zaczyna zabawa. No, ale niestety, zacząłem się bawić z tą przyczepą i brakło, kurde, paliwa, bo ciężko było podjechać tamtemu. Się zbawiłem z tą, mówię, z tą przyczepą. Gdybym się nie bawił, to było inaczej, ale dobra. Nieważne. Spróbujemy sobie znowu tutaj poradzić. Najgorzej jak wpada w tą kolejnę, bo on się tak chce w niej położyć. Staram się tak trochę po tym obrzeżu jechać. No, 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 tak jakoś. Tak lawirujemy na krawędzi. Wiecie, o co chodzi, moi drodzy? O, bo on znowu się chce położyć w tą kolejnę. W ten sposób trzeba. Teraz ta Mazepa tu stoi na samym tym przejeździe. No skurczybyk. Ściąga ją tutaj. Dobra. Może przejadę. Ale jeszcze troszeczkę damy do tyłu. Dobra, stop.
Spróbujemy, wiecie, złapać może tym Paystarem i ją podciągnąć do góry. Nie wiem, czy to się uda. Mamy ją podpiętą, ale czy z nią pojedziemy, to się zaraz okaże. No, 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 łap się tam trochę. No ale koszmarna ta droga, wam powiem. Wybrałem chyba najtrudniejszą, jaką mogłem. Niestety. Powiem wam, lecimy bez tej przyczepy na razie. Dzielny jest ten Paystar. No przyznajcie sami, jest naprawdę konkretny sprzęt. Fajne ma te terenowe opony, idzie naprawdę nieźle. Jest co prawda wywrotny, widzicie, w porównaniu do tego wozidła, tak jak mówię, dlatego to wozidło jest tutaj takie nieocenione. Ze względu na to, że ono łamie się w połowie, na tym mimośrodzie, skręca się po prostu i kabina potrafi zostać stateczna, poziomo stać, a buda się przekręca naprawdę konkretnie, a mimo to jedzie ładnie i wiezie ten towar. Ale tutaj pod góreczkę, no to Paystar naprawdę pokazał klasę. Co prawda trzeba się nieźle nagimnastykować, żeby go nie położyć, bo on jest podwyższony, ale jakoś tam to idzie. Trochę tą kolejną, trochę tak wiecie, trzeba się skrobnąć na jedną stronę, na drugą. Na razie nie patrzę jeszcze na tą przyczepę. Chcę podjechać tego, zatankować, tego potwora. Jak tam? Chodź na tu. Łobuzie ty. Ty łobuziaru tam gitarę zawracasz. No ale chcę ją, wiecie, spieniężyć też, no nie chcę, żeby tu stała i nie lubię takiej rozgrzebanej rzeczy zostawić. No, dawaj.
Co gałęzi się złapało. Dobra, cofniemy trochę. Dawaj. Ogień. +1, dokładnie tak. I mi wyjdziesz. O, super. Dobra. Dobra. Mamy tego. To monstrum, tego potwora zatankowanego. Super są te wozidła. Jak pracowałem w Szwecji, to właśnie jeździły, tylko Volvo były te wozidła. To naprawdę cuda. Ten mimośród tutaj, wiecie, ten przegub naprawdę cuda to potrafi robić. Po takich nierównościach oni jeździli, ci Szwedzi. Tutaj w Finlandii też, tylko że ja akurat ładowałem koparką. Natomiast widziałem, jak podjeżdżają, jak jeżdżą. Fajne, fajne te sprzęty, fajnie na to popatrzeć. Nie jeździłem tym wozidłem, ale wam powiem, że no ciekawe, ciekawe to jest, fajne, fajną robotę robi. O, no i super. I udało nam się, moi drodzy, wyjechać na asfalt. Nareszcie, kurde, bo przecież wam powiem, no nie było lekko. Dobra, lecimy. Już CATerpillar nam nie stoi na drodze, to możemy tutaj... Gdzie tam lecisz? Gdzie tam lecisz? Powiedz ty mi. Ta przyczepa się nie położy? Nie no, przyczepa to mówię, teraz będzie stabilna, bo bez drzewa. Dajcie spokój, tak jak mówię, widzicie sami, gdyby tu z tym drzewem bym przyjechał, to wam powiem, że nie ma szans. Gdyby był, to drzewo było, wiecie, na tej przyczepie, w tym sensie, gdybym nawet jechał tym Caterpillarem, to widzieliście, to wozidło to bez problemu sobie tutaj poradziło po tych nierównościach. Natomiast przyczepa to jak nic, to by leżała z tym drzewem. A teraz na pusto? Na pusto jakoś jedzie. Na pusto jedzie. Dobra. Teraz najważniejsze, wyjechać stąd. Dawaj, +1, lecimy. O. I już. Lecę to sprzedać dziadostwo.
To musimy dostarczyć do latarnika, a na farmę to trzeba dostarczyć podwójną paczkę. Dlatego tam polecimy tym kolejnym zestawem, który mam już przygotowany. Zobaczymy, ile z tamtym zejdzie. O, wam powiem, że tutaj dostarczyć na Drummond no nie było lekko. Wybrałem piekielnie trudną drogę, ale zobaczymy, wiecie, co teraz będzie, bo to nie jest powiedziane, że tam asfaltem będzie łatwiej. Tam wcale nie jest łatwiej. Pamiętacie, jak tam są przesmyki, taki przesmyk skalny, te dołki, ten mostek tam jest taki, no tam też może być nieciekawie, tym bardziej, że będziemy jechać nowym sprzętem, moi drodzy, którego jeszcze nie znam. Przejechałem nim tylko do punktu tartacznego na pusto. On był pusty i przyczepa była pusta. To wam powiem, że no nie mam jeszcze takiego punktu odniesienia, jak to tam będzie się zachowywać. Jest to dosyć długi sprzęt. Na razie jeszcze nie będę wam mówił, co to jest. Natomiast no sami zobaczycie. Bardzo ciekawy sprzęt, fajny, podoba mi się, chętnie się nim przejadę. Natomiast jak się zachowa, no to zobaczymy. To wam powiem, jestem bardzo ciekaw tego przejazdu tym nowym sprzętem, który notabene kupiłem. Czy ja go... Tak, kupiłem. Ten kupiłem. Także zobaczymy, bo on jest w zastępstwie za Pacyfika P12. Zobaczymy, jak on się spisze. Mam nadzieję, że sobie poradzi. Patrzcie tutaj, kurde, na tym wysokim biegu ładnie idzie tutaj to wozidło. Na razie nie będę wyłączał mu jeszcze napędu na wszystkie. Ładnie idzie. Naprawdę? A tak no ale tak jak mówiłem, moi drodzy, na rozpędzie to jest potwór. Na rozpędzie to jest potwór. To jest <laughs> bardzo ciężki sprzęt. No wiadomo, swoje teraz pali, ale kurde, ale ile daje w zamian? Jaką frajdę. Dźwięk też ma fajny. Wiadomo, no na tym wyższym nie możemy mu spiąć dyfra, ale mimo to dajcie spokój. Widzicie, elegancko. No podoba mi się. I wam powiem, nawet na tym wyższym biegu stosunkowo niedużo pali, jak na taki sprzęt. I napęd na wszystkie koła, to wam powiem, nieźle.
No tutaj może mieć problem. Tam jaki problem, kurde. No wiadomo, mieli tymi kołami, ale mimo wszystko <laughs> elegancko dociążenie, ciężki jest i idzie na tym szybkim. Nieźle. Naprawdę nieźle jest. No już widzę, że na takie właśnie ciężkie tereny to wozidło jest nieocenione. Fantastyczne jest. Nie jest takie wywrotne przede wszystkim. To mi się podoba w tym sprzęcie, że ono nie jest wywrotne. To będzie chyba tutaj. Ale dźwięk soczysty. Dobra. A może i byś przeszedł, ale nie będę cię już tak tyrał. Sobie ładnie wycofamy i o. Latarnik. Tutaj od tego latarnika ja pamiętam jeszcze jakąś przyczepę trzeba zabrać. To ewentualnie może później jeszcze złapę tym i wyciągniemy. No ale to może już we własnym zakresie, wiecie, też nie będę was zanudzał wszystkim, bo to jakąś tam przyczepę trzeba gdzieś zabrać, gdzieś przeciągnąć, jakiś kuzyn Cletus czy coś takiego. Jakieś takie. Ale dźwięk ma fajny. <laughs> Dźwięk ma fajny. Dobra, włączmy ci na chwilę blokadę. Ty tutaj sobie pięknie przejdziesz. A jak? Oczywiście. No lubię mu tak dać tego gazu, wam powiem. Dobra, damy ci tutaj blokady. Leć. Fajnie się tym jedzie. Kurde, no będę się podniecał jak dzieciak teraz. Ale normalnie <laughs> fajnie wygląda. Skubany. No dlatego, wiecie, wracam też do tej gry chętnie, żeby sobie tu pojeździć tymi sprzętami różnymi. Caterpillar. No lubię tą markę też, wam powiem. Miałem koparki Caterpillara, miałem ładowarki kołowe, w realu jeździłem, no naprawdę fajny, fajny sprzęt. O, tu jest ta przyczepa, tam coś tam. Dobra, ale tutaj musimy, o, zrzucić belki i już będziemy mieli z głowy, bo tu jest płyta betonowa. Dobra, ale to już jest praktycznie tutaj wszystko ogarnięte, więc to nową przyczepę. Dobra.
Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku to było wszystko. Udało nam się przetransportować te belki, które wylądowały tam w wodzie. Chociaż, tak jak mówię, ta przyczepa się tylko, wiecie, położyła tam. Jak ja podjeżdżałem tym pod skarpę, to wywaliła się ta przyczepa, natomiast na niej zostały te belki. Ale dobrze, że wróciłem nim, tym wozidłem, jak żeśmy tym Caterpillarem wrzucili, tym chwytakiem na tego, to widzieliście praktycznie, macie pewniaka. Oczywiście miał bardzo duży problem, żeby podjechać pod to wzniesienie, ponieważ jest to ciężki sprzęt, wiadomo, to swoje waży, a wzniesienie było naprawdę duże, jeszcze było wysypane tak kamieniami. Ale tak jak mówię, gdybym się nie bawił z tą przyczepą, to byśmy polecieli na tym jednym zbiorniku i nie byłoby problemu, natomiast bawiłem się z tą przyczepą. Ale wyszło jak wyszło. Ważne, że mamy to machnięte, zrobione, mamy to za sobą. Teraz jeszcze tylko na farmę dostarczyć też średnie kłody, czyli, moi drodzy, mamy kolejny zestaw. Lecimy za chwilę, no w kolejnym odcinku już polecimy zestawem, czyli ciężarówka plus przyczepa i wam powiem, że ciężarówka jest ciekawa, ale jeżeli jesteście ciekawi, co to będzie za ciężarówka i jak nam pójdzie przewożenie tych średnich kłód przez, no też tam przez te przesmyki, przez to wszystko nie będzie ciekawie, nawet tym asfaltem, to zapraszam do kolejnego odcinka, gdzie podejrzewam, że będzie się znowu działo, będzie ciekawie. Ja jestem piekielnie ciekaw, jak będzie się tym sprzętem jechać, tą nową ciężarówką, którą kupiłem w zastępstwie za Pacyfika P12, który też oczywiście zrobił swoje, pojeździliśmy nim, ale wydaje mi się, że są lepsze ciężarówki i mam nadzieję, że tą, którą zakupiłem, będzie właśnie należeć do tych, które będą lepiej sobie radziły niż Pacyfik P12. Tyle ode mnie, moi drodzy, nie przedłużam tego. Widzimy się w następnym odcinku, do którego serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej, hej!